Yo, siemano, z tej strony Erich, Erich dwa tysiące dziesięć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, będę chciał wam zaprezentować Empires of the Underground. Dlatego to jest bitwa mrówek, jeżeli ktoś nie będzie wiedział. Rozmnażamy się tutaj, rozmnażamy nasze mrówki ym, i e, robimy mrowisko i walczymy z innymi przeciwnikami. A dlaczego nagrywam dla, dla was taką grę? Dlatego, że nie ukrywam, że bardzo ją lubię, a poza tym bardzo mało jest youtuberów, którzy nagrywają po polsku tą grę. Znaczy nie bardzo mało, ale mało. Dlatego ja postanowię dzisiaj nagrać y, odcinek, y, a jeżeli będziecie myśleć, że ja, mm, że ja nie, nie grałem długo w tą grę, to w tym momencie y, wyświetli wam się na ekranie wyświetli nam się, wam się na ekranie, ile mam przegranych godzin w Empires of the Underground. No. Jak widzieliście, tyle mam godzin, sto, coś koło sto czterdzieści, może sto dwadzieścia, może nawet sto godzin, także zacznijmy. Ja nie będę e, robił, bo będę już robił profesjonalnie, już nie będę zaczynał e, tutaj e, formation, czyli tych eksperymentów, bo to możecie zobaczyć e, na, najczęściej na odcinkach innych ludzi. Dlatego ja sobie zrobię free play. E, The free play mode is exit to... A! Co to było? Jeżeli chcielibyście, nie zrozumiałem tego, co tam pisało, ale już kit. Jeżeli chcielibyście... Co? What? Jeżeli chcielibyście... Czekajcie, ja sobie tylko coś zobaczę. No. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z tej gry, to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Ja nagram jutro albo pojutrze kolejny odcinek. Dobra. Yy, to co? Bierzemy sobie tą kolonię. Bardzo ją lubię. Blackanta to sobie weźmiemy. Udanta, Blackanta to też można mieć. Chyba że tutaj weźmiemy e, Lejfutera, Blackanta. Dobra. Wszystko jest. Ale jeżeli nie wiecie, bo ja też bardzo ciężko mi było do tego dojść, co to jest, jak zdobyć tą kolonię. Jest to bardzo proste. Już, już wam pokazuję, jak to się dzieje.
Yy, musicie sobie przejść level The Outer Food i o, e, to jest, y, to jest godzinny level niestety, ja to przechodziłem już <laughs> ze trzy razy. I tutaj mamy, że odblokujemy tą kolonię, którą mamy tutaj e, dostępną w tej, w tym levelu do free playa. E, tutaj niestety nie mamy więcej chyba Unlocked Our Extravagance. Un Unlocked Aber Mall. Nie wiem, co to jest, ale dobra, przejdźmy już do free playa. Yy, dajmy sobie new game i e, pokonajmy tak, na razie weźmy może yy, na dzisiaj jedną kolonię. Tutaj damy team jeden, damy sobie mój ulubiony kolor oczywiście. No i tu muszę im wybrać. E, trzy sekund. Dobra, weźmy to może. E, no i to tyle. To jest to. I colony name dajmy może taki dajmy colony name. Dobra, i teraz słuchajcie, zobaczmy, co by tu... Em, dobra, pierwszy odcinek, y, mapa The Dance. O, dobra, zobaczmy. Basin nie. Yy, Towerland. Green, dobra, ten to jak my mamy green, to on będzie yellow, żeby było szybciej. Yy, dobra. Yy, no i możemy chyba startować tu medium. No to startujemy. Aha, swoją drogą, jeżeli ktoś nie lubi robaków,
In this small corner of the world, the creatures continue their day-to-day lives, unaware that a new power is about to rise in the undergrowth.
to, to ostrzegam, że ta gra nie jest dla niego. Dobra. E, co ja chciałem e, oczywiście zrobić? Ja chciałbym tutaj wykopać te, ten tutaj tunel i gra pola-, na, na początku musimy się przekopać do pierwszego jedzenia, aby rozmnożyć nasze robotnice. One tutaj sobie kopią. E, to chyba wszyscy, co oglądają, to będą wiedzieć.
Dobra. Jeżeli za długo siedziałem w menu, to w następnym odcinku, oczywiście z Undergrounda, już będę e, w tym. E, już będę... Już będę ten... Dobra, i tutaj mamy tą kolonię, którą ja odblokowałem. Tutaj mamy czerwoną mrówkę. Tutaj mamy faraońską chyba. Tu jest y, jakiś trap, czyli pułapka, a tu jest Major Ant. A to jest robotnica. Śmiesznie to wygląda, ponieważ robotnica jest czerwona, ale okej. Okay. Yy, dobra, zacznijmy. Teraz tak, musimy wykopać jakiś tunel, dzięki w którym jakieś miejsce, do którego wsadzimy nasze yy, mrówki, nie? Ja akurat wykopię coś takiego i można wsadzić dowolne, jakie chcecie. Jeżeli macie odblokowaną tą kolonię, ja będę grał na tej kolonii, ponieważ mi jest najłatwiej i ja polecam wam najbardziej grać na, albo na Woodantach, albo właśnie na tej kolonii, bo ona jest bardzo fajna. No i tak, yy, możemy sobie zrobić tą czerwoną mrówkę na sam początek. Yy, widzę, dobra. Teraz tak. I dobra, yy, jeżeli mamy tutaj, to robotnicy nam będą budować i znosić, znaczy wynosić, <laughs> bo to yy, muszą jaja od królowej dostarczyć do tego miejsca, gdzie jest yy, do jajo. Yy, dlatego tutaj właśnie, o, i to jajo, jak już dostarczą te robotnice, ono się wykluwa, mamy mrówkę. Dobra, zacznijmy coś robić, bo ja tylko tutaj gadam. Zacznijmy coś na razie robić. Mamy tutaj już pierwszą mrówkę. Eee, tutaj mamy też jedzonko jakieś fajne. Sobie je zgarniemy. No i zaraz dotrzymy do wyjścia. Najważniejsze, żeby na początku zgarnąć to jedzenie stąd, żeby się trochę rozmnożyć. Ja zawsze do przynajmniej dwóch mrówek się najlepiej rozmnożyć. Aha, bo my nie mamy już tego miejsca. No dalej, gościu, przynieś to. Uwaga. Cyk. Dobra. Mamy już drugą mrówkę. Jest już lepiej, ale pewnie do trzech się rozmnożymy. Coś tak czuję. Tak, yy, tak. Jeszcze? Nie, nie, do dwóch będzie. Do dwóch. Czy do trzech? Do trzech będzie. Dobra, do trzech. No luziku, do trzech się wejdzie. Dobra. Yy, rozmnożyliśmy to do trzech mrówek. Teraz możemy odłożyć.
Te tutaj i one nam, robotnice nam powyjmują jajca. Jaja, larwy, może, może tak to nazwę, żeby yy, się nasze mrówki rozmnożyły. Dobra, teraz musimy się podkopać do wyjścia. Oczywiście jeżeli gracie na free playu, yy, to po wzięciu tego to nie polecam yy, atakować tutaj jakichś robaków yy, poza wzięciem darmowego jedzenia z podziemi. No i tutaj wykopiemy, moje robotnice kopią tunel i tym tunelem będę mógł się przedostać do y, następnych y, tutaj, do, na dwór po prostu, na zewnątrz. Pyk. I teraz klikamy sobie na to i to nam się odsłoni. Tak jest. Tylko musimy, muszą, o, zobaczcie ile robotnic to może naraz kopać. Dobra, a tymczasem niech te mrówki również tu przyjdą. Dobra. I teraz tak, tutaj mamy kolonię przeciwnika, a tutaj jest kolonia nasza. Nie jest to jakoś super daleko. Dobra, wyjdźmy może na zewnątrz. Zobaczmy, co by było tutaj do zjedzenia sensownego. Tego nie weźmiemy, tego nie weźmiemy. O, tu się przypał zro-, a nie, tutaj można wyjść, dobra. To się nie zrobił przypał. Tutaj są nasze trzy mrówki, yy, które walczą. No i tutaj na, na przykład mamy pędraka, czy tam jakąś larwę, którą one ubiją i wezmą do jedzenia. Ok, i teraz mamy, one przynoszą do naszej tutaj, yy, naszego mrowiska jedzenie. Cyk. No i można się dalej rozmnażać. I mniej więcej na tym polega e, ten, ta gra. Ale jeszcze można atakować kolonię przeciwnika, co mam zamiar w tym odcinku zrobić. Ale co pewnie będzie mnie kosztowało kilka cięć, bo tak szybko przecież tego nie zrobimy, ponieważ przeciwnik jest mocny. Tak. Zobaczcie. Przeciwnik ma mrówki i to sporo, dużo więcej niż my. Chociaż dostał off. Ale myślę, że go dzisiaj załatwimy, także nie będzie zbytniego problemu z tym. Dobra, one tutaj będą sobie wychodzić, a ja będę czekał na jedzenie. Dobra, mogę w sumie jeszcze zrobić taki myczek, tylko one naniosą mi tu jedzenie. Dobra, trzydzieści siedem, że postawimy tutaj takie coś. To, to są tak jakby, mam to ująć, to są Spiżarnia taka, o, właśnie. I do tej spiżarni, dzięki tej spiżarni nasze, nasza pojemność na jedzenie się będzie powiększać. No i oni tutaj mamy aktualnie pojemności na jedzenie dwieście. Dobra, dwieście jedzenia możemy zgarnąć. A jedna mrówka, ta, którą ja na razie rozmnażam, to jest y, taka średnia mrówka. Ona, ta czerwo-, czerwona mrówka, tak? Ona, y, ona tutaj kosztuje sześćdziesiąt pięć fooda, więc musimy trochę sobie pozbierać y, tego jedzenia. Tutaj widzę, że coś się dzieje. Aha, bo tu się... Tu walczą. Tu oni walczą, dobra. osiemdziesiąt dwa jedzonka mamy, to możemy dodać kolejną mróweczkę. No i to myślę, że na początku będzie tyle. Mm. Dobra. No i ja, ja wam zrobię teraz cięcie i widzimy się, jak będę miał trochę już zwiększoną tą kolonię. Także do usłyszenia. Dobra, słuchajcie, jestem i mam dużo, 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 ale to dużo większą kolonię mrówek. Mamy siedemdziesiąt dwie mrówki, z czego prawie wszystkie są ulepszone na trzecią moc. No i mam zamiar teraz zaatakować te tutaj mrówki. E, nie chciałem przedłużać, bo to by długo trwało, zanim ja bym zrobił wszystkie rzeczy, ogarnął wszystkie mrówki, dlatego nie chciałem wam dłużyć tego czasu, a teraz będziemy atakować wprost, atakować mru-, kolonię przeciwnika. Mamy prawie wszystkie mrówki na trzeciej mocy, temu, mo-, e, temu będzie łatwo, będzie łatwiej sobie poradzić z przeciwnikiem. O, widzę tutaj, że e, no nie jest tak łatwo, ale myślę, że teraz nam się uda, e, zrobić tutaj dużą robotę. Zobaczcie, jak szybko przeciwnika mrówki giną w porównaniu do moich. Zobaczcie to. Zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. Zobaczcie. Tutaj oni mają swoje mrowisko, ale moje mrówki dochodzą do nich. No jest dobrze, dobrze, dobrze się dzieje, dobrze się dzieje. Idziemy sobie. Zobaczcie, jakie one są, aż czerwone te moje mrówki są. I zaraz nam się uda wygrać tą otóż grę. Uwaga, uwaga. Dote-, docieramy do królowej.
Jest! Uda nam się to wygrać. Albo i nie. Tak, uda nam się to wygrać. Tyra, jest! Udało nam się wygrać grę, także... Y o.
This sprawling home and healthy workforce will endure for many years to come. A true victory for this once small family.
No, teraz mi jeszcze ścięło. Ale okej, także jeżeli odcinek wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć!